Dlaczego Kreml nie odejdzie od stołu? Analiza według Chodorkowskiego. Istnieje stare powiedzenie: jeśli nie wiesz, kto przy stole jest frajerem, to frajerem jesteś ty. W kontekście obecnej geopolityki, gdy słyszymy niekończącą się mantrę, że Putin prowadzi wojnę z powodu rozszerzania NATO, aż chce się zapytać, czy wy naprawdę w to wierzycie? Czy po prostu jest wam wygodnie tak myśleć? Michaił Chodorkowski, człowiek, który poznał anatomię rosyjskiej władzy nie z podręczników politologii, lecz na własnej skórze, proponuje zdjąć różowe okulary. Bądźmy szczerzy, historia o złym sojuszu stojącym u bram to produkt eksportowy. To jak MacGuffin w filmach Hitchcocka, przedmiot, za którym wszyscy gonią, ale który sam w sobie nie ma żadnego znaczenia. Rzeczywistość jest znacznie bardziej prozaiczna i znacznie bardziej przerażająca. Wojna dla obecnego Kremla przestała być narzędziem polityki zagranicznej. Zmutowała w jedyny dostępny sposób konserwacji reżimu wewnątrz kraju. Syndrom przegranego hazardzisty. Wyobraźcie sobie kasyno. Przy stole siedzi gracz, który już przegrał wszystko. Samochód, dom, oszczędności na urlop. Trzęsą mu się ręce, ale on raz za razem podnosi stawkę. Dlaczego? Nie dlatego, że ma dobre karty, lecz dlatego, że wpadł w klasyczną pułapkę kosztów utopionych. Chodorkowski ma rację. Oczekiwanie, że Putin się zatrzyma tylko dlatego, że ludzie są zmęczeni albo że szkoda pieniędzy, to, delikatnie mówiąc, naiwność na poziomie przedszkola. Zachowuje się jak hazardzista uzależniony od gry, który wierzy, że następny obrót ruletki pozwoli mu wszystko odzyskać. Przyznanie się do porażki byłoby dla niego nie tylko polityczną śmiercią, lecz załamaniem całej konstrukcji. Propaganda wykopała tak głęboki dół patosu i wielkości, że zasypanie go prawdą jest już niemożliwe. Jak wytłumaczyć społeczeństwu, po co położono tysiące istnień ludzkich i lata wzrostu gospodarczego? Powiedzieć, pomyliśmy się? W systemach autorytarnych takie zdania nie istnieją. Dlatego on gra na czas. Nie z siły, lecz z beznadziei. Jest zakładnikiem własnej gry, w której odejście od stołu jest równoznaczne ze strzałem w skroń. Wojna jako nowa ropa naftowa. Idźmy dalej. Iluzję, że można się dogadać, oddając kawałek terytorium, należy zostawić w roku 2014. Chodorkowski podkreśla fundamentalne przesunięcie. Konflikt stał się paliwem ideologicznym. To już nie jest sposób na osiągnięcie jakiegoś celu. To sposób istnienia. Wojna stała się mechanizmem przetrwania władzy. Pozwala dokręcać śrubę, zrzucać porażki gospodarcze na wrogów i trzymać elity w strachu. Putin będzie parł do przodu do ostatniego naboju, nawet jeśli wypali to zasoby kraju do gołej ziemi. Ekonomiczna opłacalność tego przedsięwzięcia nie ma dla niego żadnego znaczenia. Jak powiedział jeden filmowy czarny charakter, to nie chodzi o pieniądze, chodzi o wysłanie komunikatu.
Tylko że tutaj komunikat jest wysyłany do własnego społeczeństwa. Jestem jedynym gwarantem, beze mnie będzie chaos. Sankcje. Dziurawy płot zamiast muru. Osobny kamień do ogródka Zachodu i to kamień ciężki. Chodorkowski słusznie krytykuje biurokratyczne podejście do sankcji. Gdy ograniczenia zamieniają się w rutynę, system się adaptuje. To jak karaluchy, które z czasem przestają reagować na trutkę. Zachód wprowadza pakiet za pakietem, odhacza kratki w raportach, a Kreml znajduje nowe ścieżki przez umowny Kirgistan albo tankowce widma. Jeśli sankcje nie zamykają luk operacyjnie w czasie rzeczywistym, stają się nie narzędziem nacisku, lecz jedynie irytującą przeszkodą, jak zła pogoda. Nie fajnie, ale da się żyć. Żeby to działało, trzeba uderzać nie po powierzchni, lecz po palcach, które próbują te sankcje omijać. W przeciwnym razie widzimy jedynie imitację burzliwej aktywności, która daje Putinowi fałszywe poczucie nietykalności. Jest jeszcze jeden ważny moment, który często umyka kanapowym analitykom. Kreml jest mistrzem gry na przeczekanie. Oni śledzą kalendarze polityczne Waszyngtonu i Brukseli uważniej niż własne raporty gospodarcze. Teza Chodorkowskiego jest prosta. Putin stawia na turbulencje. Demokracje są podatne na wstrząsy ze względu na swoją zmienność władzy, wybory, debaty, kryzysy budżetowe. Dla autokraty to okno możliwości. Im więcej niepewności po stronie sojuszników Ukrainy, tym większe szanse Kremla, by po prostu dosiedzieć swoje. Oni liczą na zmęczenie Zachodu. Na to, że wyborca w Pensylwanii czy w Bawarii powie, ile można wydawać pieniędzy na cudzą wojnę. Putin gra długą grę, licząc, że właśnie na tym zmęczeniu wynegocjuje pauzę. I finał. Europa zbyt długo żyła w paradygmacie końca historii Fukuyamy, wierząc, że handel i iPhony na zawsze zastąpiły działa. To była przyjemna, ale niebezpieczna drzemka. Kreml, jak każdy drapieżnik, postrzega pacyfizm nie jako cywilizację, lecz jako słabość. Nie mają zębów, tak myślą w Moskwie. Dlatego główne pytanie trzeba dziś przeformułować. Dość wróżenia z fusów. Czy Putin zechce pokoju? Odpowiedź brzmi nie. Nie zechce, dopóki może prowadzić wojnę. Właściwe pytanie brzmi ostrzej. Kiedy i jak zostanie zmuszony do zatrzymania się? Jaki płot trzeba zbudować i jaką pałkę wziąć do ręki, by kolejna próba ekspansji stała się matematycznie nieopłacalna? Głównym błędem zachodnich i wielu naszych analityków jest próba naciągania sowy na globus. Patrzą na działania Kremla przez pryzmat podręczników geopolityki. Szukają tam interesów narodowych, strategii albo choćby ziarenka racjonalności. Michaił Chodorkowski proponuje się rozluźnić i wyrzucić te podręczniki do kosza. Rosja dawno przestała być państwem w klasycznym rozumieniu tego słowa. Nie ma tam instytucji, są pojęcia.
Decyzje podejmowane są nie dlatego, że to się opłaca gospodarce czy bezpieczeństwu kraju, lecz w oparciu o psychoterapię jednego konkretnego człowieka i biznesplan jego najbliższego otoczenia. Strach przed utratą pilota. Bądźmy szczerzy, Putin nie boi się NATO. Gdyby się bał, granice z Finlandią byłyby obstawione dywizjami, a nie świeciły pustkami. Tego, czego naprawdę boi się do drżenia kolan, to utraty sterowności. Dla systemu autorytarnego każdy niekontrolowany kryzys to śmierć. Dlatego wojna stała się idealnym narzędziem. To nie polityka zagraniczna. To do diabła najskuteczniejszy sposób zarządzania polityką wewnętrzną. Wojna tworzy atmosferę oblężonej twierdzy. Dopóki grzmią działa, można usprawiedliwić każdy chaos. Ceny rosną, to wrogowie duszą. Drogi się rozpadają, wszystkie pieniądze na front. Wsadzili was za lajka? Czasy są takie, nie miejcie pretensji. Wojna pozwala spisać na straty wszystkie grzechy i dokręcić śrubę tak, jak w czasie pokoju nawet się nie śniło. To mobilizacja poprzez strach. I dopóki to działa, Kreml będzie trzymał się wojny obiema rękami. Cudowna broń i bajki dla dorosłych. Osobna pieśń to kult superbroni. Chodorkowski trafnie zauważa. Wszystkie te opowieści o rakietach, które latają tyłem do przodu i łamią prawa fizyki, to czysty polityczny PR. To seans hipnozy dla wewnętrznej publiczności. Logika jest prosta. Jeśli nie masz realnych zwycięstw, musisz wymyślić mit technologicznej przewagi. Ten mit działa jak znieczulenie, rekompensując ludziom gorycz prawdziwych trumien i spadek poziomu życia. Ale jest jeden niuans, który burzy całą konstrukcję. Gdybyś miał maczugę zdolną zakończyć bój jednym ciosem, użyłbyś jej. Nie w prezentacji PowerPoint i nie w kreskówce w telewizji państwowej, lecz w polu. Fakt, że odpowiedników nie ma, a technika pozostaje w telewizorze, jest najgłośniejszym sygnałem realnego stanu rzeczy. System musi imitować siłę, ponieważ silny już być nie może. Efekt komory echa. Jeszcze jeden problem, na który naciska Chodorkowski, to degradacja pionu zarządzania. To klasyczna pułapka dyktatora. Im dłużej siedzisz na tronie, tym mniej wokół ludzi gotowych powiedzieć ci, że jesteś nagi. Zachodzi negatywna selekcja. Na górę awansują nie mądrzy, lecz lojalni. Raporty, które trafiają na biurko Putina, to literatura piękna. Liczby są dopasowywane, porażki tłumaczone intrygami Zachodu, a realne problemy przemilczane.
W efekcie kierownictwo zaczyna wierzyć we własną propagandę. Żyją w bańce, a decyzje podejmowane na podstawie fałszywych danych prowadzą zgodnie z logiką do katastrofy. Wojna jako projekt biznesowy. Spójrzcie na zaopatrzenie armii. Supermocarstwo, które grozi zamienić świat w radioaktywny popiół, zbiera od emerytów pieniądze na skarpety i termowizory dla żołnierzy. Szturmy mięsne źle wyszkolonych ludzi zamiast operacji wysokotechnologicznych. To diagnoza. To nie są przejściowe trudności, to systemowy rozpad. Dlaczego więc wojna trwa dalej? Chodorkowski wskazuje na korzeń zła – korupcję. Wojna to gigantyczna pompa do przepompowywania budżetowych bilionów do kieszeni wąskiego kręgu ludzi. Wojna wszystko spisuje. Na wojnie nie przeprowadza się audytów, na wojnie znikają dowody rzeczowe. Zatrzymanie działań bojowych byłoby dla tej elity śmiertelnie niebezpieczne. Pokój oznacza inwentaryzację. A gdzie są pieniądze ZIN? Gdzie są czołgi, które istniały tylko na papierze? Zbyt wielu ludzi zarabia na krwi, by po prostu wziąć i się zatrzymać. Wyścig szczurów. Jednak, jak słusznie zauważa Chodorkowski, ta muzyka nie będzie grać wiecznie. Model korupcyjny jest stabilny tylko tak długo, jak długo istnieje zasób, który można dzielić. Tort się kurczy, zasoby topnieją. Gdy tylko baza żerowania skurczy się do poziomu krytycznego, zacznie się najciekawsze. Monolityczna pionowa struktura zacznie pękać. Rozpocznie się walka buldogów pod dywanem, konkurencja o resztki luksusu, poszukiwanie kozłów ofiarnych i zdrajców. Dlatego nie warto czekać, że reżim runie od jednego uderzenia na froncie. Najprawdopodobniej finał tej historii zostanie napisany wewnątrz pierścienia ogrodowego. Załamanie gospodarcze, ślepy zaułek budżetowy i wojna elit. Oto trzej jeźdźcy apokalipsy dla Kremla. I właśnie tego scenariusza, a nie czołgów Abrams, Putin boi się najbardziej. Michaił Chodorkowski uderza w najbardziej bolesny punkt. Kreml przeprowadził prawdopodobnie największe oszustwo dekady. Kraj de facto przestawiono na tory wojenne, ale zapomniano o tym poinformować społeczeństwo. Żyjemy w schizofrenicznej rzeczywistości. Gospodarka pracuje na wojnę jak w 1942 roku, a witryna próbuje udawać syty rok 2013. To najbardziej niebezpieczny ze wszystkich możliwych scenariuszy. Iluzja normalności działa jak narkoza. Pacjent nie czuje, że jego organy już zaczęły odmawiać posłuszeństwa.
Rozprawmy się z ulubionym argumentem propagandy. Patrzcie, PKB rośnie, sankcje nie działają. Chodorkowski tłumaczy to zjawisko na palcach. To wzrost nowotworu, a nie zdrowego organizmu. W normalnej gospodarce pieniądze tworzą wartość dodaną. Zbudowałeś fabrykę, wyprodukowałeś samochód, człowiek pojechał nim do pracy. W gospodarce wojennej pieniądze są spalane. Czołg nie tworzy dóbr, nie wozi dzieci do szkoły. Jedzie na front i tam się spala. Wzrost PKB dzięki zamówieniom obronnym to fikcja. To przekładanie pieniędzy z kieszeni nauczyciela i lekarza do kieszeni dyrektora zakładu zbrojeniowego. Sektor cywilny jest kanibalizowany, realna gospodarka się kurczy, a statystyka wesoło raportuje sukcesy, licząc wyprodukowane pociski jako produkt. Najuczciwszym wskaźnikiem stanu rzeczy nie są raporty urzędów statystycznych, lecz wasze kaloryfery zimą. Chodorkowski wskazuje bezpośredni związek. Niszczenie infrastruktury to cena wojny. Gdy widzicie fontanny wrzątku na ulicach Nowosybirska czy pod Moskwą, wiedzcie, to nie przypadek, to prawidłowość. Zasoby są skończone. Jeśli wydajesz miliardy na rakiety, automatycznie zabierasz je systemowi komunalnemu. Rury położone jeszcze za Breżniewa nie mogą czekać na zwycięstwo. Państwo przestało inwestować w przyszłość. Remonty sieci, drogi, szpitale. Wydaje wszystko, by przetrwać teraźniejszość. Przejadamy sowieckie dziedzictwo, a zapas wytrzymałości dobiega końca. Relacje Moskwy z regionami, zdaniem Chodorkowskiego, ostatecznie zdegradowały się do modelu kolonialnego. Kiedyś istniał choćby szczątkowy kontrakt społeczny. Wy nam lojalność, my wam budżety. Dziś schemat uprościł się do granic absurdu. Wy nam ludzi na front i zasoby, my wam ładne obietnice i cynkowe trumny. Regiony zamieniły się w bezprawnych dawców. To tworzy ogromne, na razie ukryte napięcie. To nie jest protest polityczny w stołecznym rozumieniu. To głucha, codzienna nienawiść prowincji, której zabiera się ostatnie. I gdy ta sprężyna się rozpręży, nikomu nie będzie wesoło. Bardzo ważna obserwacja Chodorkowskiego dotyczy struktur siłowych. Przyjęło się uważać, że to monolit gotowy umrzeć za cara. Bzdura. To są najemni menadżerowie zasobu siły. Ich lojalność opiera się na trzech filarach: wysokich pensjach, wczesnych emeryturach i poczuciu bezkarności. To czysto transakcyjna umowa. Nie ma tam żadnej ideologii. Gdy tylko koryto zacznie wysychać, a ryzyka, na przykład wysłanie na front zamiast rozpędzania studentów, wzrosną, monolit zacznie się chwiać. Nikt nie pobiegnie szturmować Kremla. Będzie inaczej. Włoski strajk. Rozkazy będą wykonywane formalnie, odpowiedzialność przerzucana, a oczy zamykane. Sabotaż jest groźniejszy niż bunt, bo trudniej go zdławić. Chodorkowski proponuje prostą formułę trwałości każdego autorytaryzmu. Strach, pieniądze, kontrola. System działa tylko wtedy, gdy obecne są wszystkie trzy elementy.
Zabierz pieniądze, strach przestaje działać. Głodnemu nie ma czego tracić. Zabierz kontrolę, pieniądze zostaną rozkradzione jeszcze na etapie przydziału. Zabierz strach, kontrola stanie się fikcją. Rosja zbliża się dziś do punktu, w którym pieniędzy dla wszystkich już nie wystarcza, a strach tępieje przez przyzwyczajenie. System zaczyna pożerać sam siebie. I oczywiście emigracja. Władza może dowolnie wyć za wyjeżdżającymi, nazywając ich zdrajcami, lecz gospodarka jest bezlitosna. Wyjechali nie tylko ludzie, wyjechały kompetencje. Wyjechali ci, którzy potrafili tworzyć złożone biznesy, płacić podatki i pchać postęp do przodu. Zastąpić informatyka czy inżyniera plakatem „za naszych” jest niemożliwe. Głód kadrowy już dusi przemysł i dalej będzie tylko gorzej. Kraj się upraszcza, technologie degradują. Przekształcamy się w zamknięty system z archaiczną gospodarką, niezdolną do rozwoju, zdolną jedynie.
Michaił Chodorkowski podsumowuje to wnioskiem, który wielu się nie spodoba, bo zabija nadzieję na jakoś to będzie. Reżimy tego typu nie upadają dlatego, że przegrały bitwę o jakąś umowną wioskę, ani dlatego, że w sklepie zabrakło szynki parmeńskiej. Upadają wtedy, gdy umiera obraz przyszłości. I właśnie to dzieje się z Rosją tu i teraz. Systemowi skończyło się paliwo. Nie oferuje już projektu jutro. Nie ma idei, dla której warto znosić wyrzeczenia. Jest tylko niekończąca się wojna, kultywowany strach i poszukiwanie wrogów pod łóżkiem. Ale na samej nienawiści daleko się nie zajedzie. Ten kwas wypala konstrukcję od środka. Bagnety to kiepskie krzesło. Kreml żyje w niebezpiecznej iluzji, że legitymację można zastąpić represjami. Chodorkowski wyjaśnia, dlaczego to błąd śmiertelny. Pałką można zmusić do milczenia, ale nie można zmusić do wiary. Represje to środek przeciwbólowy, a nie lekarstwo. Zdejmują objaw protestu. Lecz choroba, nieufność i zmęczenie, nigdzie system zamienia się w pustą skorupę. Na zewnątrz pancerz Amona, w środku pustka. Trzyma się wyłącznie na inercji, a inercja ma to do siebie, że potrafi skończyć się nagle. Rozpacz pod maską technologii. Wracamy do cudownej broni. Zdaniem Chodorkowskiego ciągłe mantry o superbroni to nie strategia, lecz krzyk rozpaczy. Gdy władza zaczyna handlować mityczną przyszłością, zrobimy rakietę i wszystkim pokażemy, oznacza to, że w teraźniejszości nie ma nic do zaoferowania. To klasyczna podmiana. Porażki w gospodarce i na froncie próbuje się zaszpachlować bajkami o cudzie technologicznym. Ale te bajki nie działają. Nie strącają dronów i nie zapełniają lodówek. Państwo drapieżnik. Chodorkowski odnotowuje tektoniczne przesunięcie w psychologii społeczeństwa. Ludzie przestają widzieć w państwie obrońcę, dach nad głową. Zaczynają widzieć w nim główne zagrożenie.
Skąd pochodzi ryzyko biedy? Od państwa. Kto może zabrać męża na front? Państwo. Kto wsadza za słowa? Państwo. Gdy obrońca zamienia się w drapieżnika, kontrakt społeczny zostaje zerwany. Lojalność znika, zostaje tylko zwierzęcy strach. A strach to waluta niestabilna. Czas działa przeciwko niemu. Nawet jeśli linia frontu jutro zamarznie, reżim już znajduje się w stanie strategicznej porażki, bo przegrywa w najważniejszym zasobie – czasie. Każdy rok wojny to minus dekady rozwoju. To utracone inwestycje, uciekające mózgi, zużyta infrastruktura. Tych strat nie da się zrekompensować pieniędzmi z ropy. Nie da się kupić czasu ani zaufania. Kraj nie tylko stoi w miejscu, on cofa się do archaiki. Diagnoza końcowa. Zapomnijcie o przywrócimy wszystko jak było. Powrotu do sytego 2013 roku ani do epoki sprzed Krymu nie będzie. Mięsa mielonego nie da się odkręcić z powrotem. Punkt bez powrotu został przekroczony. Wyjście z tego wiru będzie bolesne. To nie będzie święto. To będzie ciężka operacja z całkowitą rewizją wszystkiego. Systemu władzy, odpowiedzialności elit i roli każdego z nas. Chodorkowski kończy myślą, którą warto wykuć w kamieniu. Przyszłość Rosji nie zależy od nazwiska prezydenta, nie od NATO i nie od cudownych rakiet. Zależy od tego, czy społeczeństwo jest gotowe przestać być meblem. Dopóki ludzie pozostają obiektem zarządzania, zasobem, który można zużyć, nic się nie zmieni. Koniec wojny stanie się początkiem pokoju tylko wtedy, gdy społeczeństwo zdecyduje się stać podmiotem historii. Do tego czasu jesteśmy jedynie pasażerami w pociągu pędzącym w przepaść, a maszynista dawno zamknął się w kabinie.